To wy jesteście ten anioł.
Tak jest.
Yy, no to poznajmy się. Jestem Parys. Dzielnicowy. Rozumiemy się.
Tak, panie sierżancie.
Flagi trzeba powiesić.
Panie sierżancie, ja zawsze w to robotnicze święto to już tam nie ma...
Nie o to chodzi.
Tak.
Drugiego to jeszcze mogą sobie wieczorem, prawda, wisieć. Ale żeby mi trzeciego, to żadna nie wisiała. Rozumiemy się.
Tak jest, panie sierżancie.
Poza tym, wszystko w porządku?
Tak, panie sierżancie, wszystko jest w porządku.
Lokatorzy jacy?
A mieszani.
Ale jest trochę elementu.
Ale mieszani.
Co to wy książki czytacie?
To informacje o lokatorach.
To ciekawe.
Mam.
Ja lubię poczytać takie życiowe książki. Będzie pełna, przyjdę, poczytam, zobaczymy. Będzie w porządku, będę pamiętał. Będę pamiętał. Będzie dobrze. Będziemy kręcić, nie będzie dobrze. Rozumiemy się?
Tak, panie sierżancie.
Jak się będziemy rozumieć, będzie dobrze. Nie będziemy się rozumieć. Rozumiemy się!
Rozumiemy się.
No. Yy, ten tam, to kto to jest?
No, mieszka tu docent.
Znacie go?
Tak.
W porządku?
W porządku.
Rozumiemy się. No.
Docencie! Chodźcie tu!
Słucham.
Pan widział tego milicjanta?
Owszem, widziałem.
To jest dzielnicowy. Wypytywał o ten strzał. Wie pan, prowadzą jakieś dochodzenie. Pytają, czy ktoś z lokatorów. Ja oczywiście nic, ani słowa, skądże znowu.
Tak, wie pan, <laughs> jakoś to tak się dziwnie stało. Ja właśnie... Jest takie powiedzonko, że jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Także...
<laughs> Ja pana rozumiem, wie pan, a mnie będą cisnąć. Nie, niech się pan nie denerwuje, widzi pan, bo... Ja to, wie pan, jak kamień w wodę. Musimy je trzymać razem, nie?
No tak, dobrze by było razem.
Więc słuchaj pan. Jakby się pan tutaj zorientował, że coś dziwnego dzieje się w tym domu, wie pan, tak w ogóle albo u kogoś, tak. No, proszę pana, ja muszę wiedzieć pierwszy, wie pan? No, żeby móc przeciwdziałać, tak? No, rozumiemy się?
Tak, oczywiście, rozumiemy się. Przepraszam.
Panie Anioł! Panie Anioł! Czego chciał ten glina?
Nie, nic takiego.
No co, co, z wizytą przyszedł? Już ja ich znam, nie? No powiedz, że pan.
Dobra, to ja panu powiem, panie Zygmuncie. Bo ja pana lubię. On pytał o pana.
Aha. No o co pytał?
Nic takiego, wie pan, takie tam drobiazgi tam. Jaki tryb życia pan prowadzi? Czy niewystawny? Ile pan wydaje?
E,
No takie duperele, wie pan, ja nawet zapomniałem.
a o cement nie pytał.
A widzi pan, panie Zygmusiu? Właśnie on pytał o cement. Ale ja za pana zaręczyłem, bo pana lubię, panie Zygmuncie.
A panie Anioł, no jak Boga kocham, ja z tym cementem to w ogóle nie miałem nic wspólnego. No to były dwa worki, no tośmy...
Ja pana rozumiem, panie Zygmusiu, wierzę panu jak bratu, ale wie pan, jacy oni są. Ale ja za pana zaręczyłem i nawet przed sądem mogę świadczyć. Ale panie Zygmusiu, pan mnie też musisz pomóc.
Dobra, dobra, jeśli idzie o cement, to, to wie pan, nie ma kłopotu.
Ale gdzie nie o cement? Daj pan spokój z tym cementem, panie. A słuchaj pan, panie Zygmusiu. Mnie się nie podoba ten docent z drugiego piętra, wie pan. Taka jakaś dziwna jest figura, więc gdyby pan miał... <clears throat> Cześć.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jakby pan coś wiedział, rozumiem się.
Co, myśli pan, że, że kapusta?
Nie wiem, panie Zygmusiu, ale dziwny.
Aha. No dobra. Będę, będę miał go na oku.